Dziś będziemy robić kwiaty, oczywiście ze wstążki. Tutaj mam cudnie pachnącą piwonię z mojego ogrodu. W środku już Wam pokażę. Tak wygląda jeden listek. Można go sobie formować, wyginać. Mega będzie. Uhuhu! Asiasiowo. Hej, hej, hello! Dzień dobry, witam Was w niedzielę przy kawce. Zaczynamy! Dziś będziemy robić kwiaty. Dawno już chyba nie było, a może nie tak dawno. W każdym razie już jakiś czas. Tutaj mam cudnie pachnącą piwonię z mojego ogrodu, żeby mniej więcej sobie ją odwzorować, a będziemy ją robić z czego? Oczywiście ze wstążki. Ja mam tutaj dwie szerokości wstążek i odcienie też są troszeczkę inne. Co prawda nie mam aż tak ciemnej, bo zobaczcie, moja piwonia będzie troszeczkę jaśniejsza, ale w przyrodzie też takie jasne piwonie występują, więc jakoś nie będziemy bardzo nawet naciągać rzeczywistości. I mam tutaj tak pięćdziesiąt milimetrów wstążkę i trzydzieści osiem. To teraz zrobimy sobie z trzydziestki ósemki kilka płatków. Ja sobie od razu składam kilka kawałków, żeby było szybciej. Jakaś pani mrówka mi tu chodzi. O! Mrówka chciała zyskać na popularności. No, dalej mała. Kontynuujmy. Wycinam sobie płatek. I od razu Wam pokażę, co będę robić, bo chciałam, żeby te płatki były takie postrzępione i zastanawiałam się, jak to zrobić. Słuchajcie, po prostu odcinamy sobie tak. To nie muszą być jakieś równe po prostu od linijki. Nie, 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 nie. One mają być po prostu górą tak lekko poszarpane. Więc ja sobie wycinam coś takiego. Też te płatki oczywiście nie muszą być takie same wszystkie, bo jak sobie rozłożycie <laughs> piwonie na czynniki pierwsze, to tak naprawdę, zobaczcie, tu są płatki tylko delikatnie poszarpane. Tutaj te, w środku już Wam pokażę, no one są tak bardziej. Więc my sobie możemy te płatki robić, powiedzmy tak na oko nawet. Co teraz robię z tym płatkiem? Opalam go sobie, on mi się teraz fajnie powywija. Delikatnie się tak nam powykręcają. Teraz jeszcze sobie składam do środka ten bok i opalam na dole. Proszę. Jeden płateczek. Tych płatków troszkę nam trzeba, zwłaszcza jeśli chcecie taką bardziej rozłożystą tą piwonię, ale myślę, że warto. Płatki robi się bardzo, bardzo szybko. Z pięćdziesiątki ucinam sobie takie po sześć centymetrów paseczki. I też wycinam kształt płatka, ale robię sobie coś w rodzaju serducha. To będzie jeden rodzaj płatków. I tak samo z pięćdziesiątki robię sobie drugi rodzaj. To będą takie już lekko strzępione górą.
Wiecie, robię sobie takie, o, jakieś, jakiś taki, jakąś taką falę. Coś takiego. Opalamy sobie tutaj te nasze płatki. Można jeszcze lekko sobie poskręcać, powywijać. Pamiętajcie, że nagrzana wstążeczka jest dosyć plastyczna i można sobie tutaj coś jeszcze pokombinować z nią. To jest y, <laughs> najdłuższy etap z całego tworzenia, właśnie zrobienie płatków. Więc najlepiej zrobić je sobie trochę wcześniej albo gdzieś przy okazji, jak sobie oglądamy coś w telewizji, w internecie, siedzimy sobie wieczorami i później to już tylko czysta przyjemność, sklejanie w całość. Co robimy dalej? Łodyżki. Łodyżkę ja robię z drutu. Tutaj mam akurat taki cieniutki drucik, więc wzięłam od razu trzy, bo te łodyżki są dosyć grube przy piwonii. O! Czekajcie, zapomniałam o liściach. Liście piwonia ma takie podłużne, więc takie zrobimy. Lekko ze szpicem. Proszę. Tego nie rozcinam, bo będę to łączyć. Oprócz tego zrobimy sobie jeszcze tutaj od spodu kilka takich mniejszych listków, żeby później fajnie zamaskować wszystko. Też mniej więcej na kilka centymetrów. I tutaj sobie po prostu tylko wycinam kształt liścia i go opalam. Opalam, opalam. Liść gotowy. Opalę sobie wszystkie i do Was wrócę. Dobrze, te małe liście mam już opalone. Teraz zróbmy te duże. Tutaj robię sobie takie małe nacięcie na drucik. Dosłownie tak tylko, żeby wsadzić drucik w środek. I przyklejam sobie taśmę dwustronną. Ups. Taśma dwustronna. Tu się nie martwcie, że gdzieś tam wychodzi ta taśma, bo to wszystko się później podocina. Umieszczam drucik. Tutaj w ten otwór wkładam. Odmierzam sobie tak, żeby ten drucik był na całym liściu. I teraz po prostu przyklejam drugą część. I zobaczcie, możemy sobie od razu ten liść formować, więc to jest bardzo fajny sposób na takie usztywnianie liści. Teraz tylko odcinam nadmiar taśmy. Mhm. I opalam sobie tutaj te brzegi. One nam się jeszcze tak fajnie posklejają.
Tutaj sobie docinam i tutaj również opalam. Biorę sobie taśmę florystyczną albo wstążkę zieloną i tutaj sobie jeszcze maskuję ten dół liścia i łodyżki kawałek. Ok, taka łodyżka mi wystarczy, bo ja będę sobie łączyć te liście. Tak wygląda jeden listek. Można go sobie formować, wyginać. No dobrze, moje listki już są skończone. Łączę je po prostu za pomocą tych drucików. Lekko skręcam. Dodaję jeszcze ten jeden. Mamy taką gałązkę z listkami. Ok. Zabieramy się za składanie kwiatka. Tak jak mówiłam, biorę sobie druciki, z których zrobię łodyżkę. Tutaj je sobie od razu połączę, żeby gdzieś mi się tam nie przesuwały. Łączę je taśmą florystyczną, ale tak jak mówiłam, możecie to zrobić też za pomocą wstążki zielonej. Na razie tylko kawałek owijam. Później będę owijać resztę. Biorę sobie dwa płatki, te mniejsze. Sklejam je ze sobą, tutaj tymi brzegami. Biorę sobie czy to kawałek ręcznika papierowego, czy chusteczki higienicznej. Przyklejam do drucika i formułuję sobie taką kuleczkę. Możecie pominąć ten krok, ale mając taką właśnie kuleczkę, będzie nam się fajnie układało te płatki. Doklejam, żeby mi się nie porozwijało. No i mamy, proszę, taką kuleczkę. Teraz te dwa płatki, które połączyłam, smaruję klejem tutaj na dole i tak dość ciasno je mocuję. Ważne jest to, żeby ta błyszcząca strona była na zewnątrz, czyli kleimy cały czas tą matową stronę, tak? Łączę dwa kolejne małe płatki i przyklejam. Dobrze, mam doklejone dwa kolejne płatki, tak samo ciasno. I znowu łączę dwa płatki i przyklejam, z tym, że już nie ściskam tak bardzo, troszkę luźniej to robię, po prostu tylko przyklejam.
I łączę sobie tak jeszcze kilka par, trzy, cztery i też tak sobie luźno przyklejam do całości. I zobaczcie, zrobił nam się taki dość fajny środeczek. Teraz z tych większych płatków będziemy robić trójeczki. E, najpierw z tych płatków takich sercowatych. Ok, łączę po trzy. Myślę, że tak z sześć na pewno będzie nam potrzebne. Naprawdę poprzedni tydzień miałam bardzo zwariowany, bo w przedszkolu był dzień mamy i taty. Każdy dzień inna grupa. Praktycznie <laughs> cały tydzień. Moje popołudnia były zajęte przez te właśnie imprezy. Do tego szkoła muzyczna, której nie mogłam sobie odpuścić, bo, bo to były ostatnie próby przed koncertem. No brakło mi po prostu czasu, ale też trochę i siły, żeby Wam nagrać te kwiatuszki tydzień temu. Trzy, cztery, pięć, sześć, a nawet mam siedem. Też nakładam klej tylko na dół i przyklejam w koło. O, jeszcze pochwalę się Wam koncertem, bo no koncert już oczywiście był, był w środę i jestem <laughs> naprawdę, naprawdę jestem dumna z naszego występu. Fajnie mieć takie wspomnienia. Jeśli ktoś obserwuje mnie na Instagramie, to tam jest urywek z mojego występu. Fajna pamiątka. Ja jestem takim człowiekiem dość sentymentalnym, więc lubię sobie zbierać takie pamiątki i później do nich wracać. No to już zaczyna wyglądać fajnie. Mega będzie. Uhuhu. Jednak tych trójeczek mam za mało. Jeszcze sobie to robię i teraz do Was wracam. Słuchajcie, ja sobie dodałam jeszcze cztery, pięć. Dodałam sobie pięć tych trójek i uwaga. Da, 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 da. <laughs> Mega mi się podoba. Teraz dodaję sobie już te pojedyncze, wiecie, z tą taką lekko strzępioną górą. Je już przyklejam pojedynczo. Lekko je nawet tak odchylam, wiecie, żeby było takie otwarte, chyba że chcecie mniej rozłożystą, to wtedy przyklejajcie je ciaśniej. W kilku miejscach dodaję, myślę, że tak około dziesięć płatków sobie dodaję takich pojedynczych. Tak wygląda moja piwonia. Tylko te ostatnie kwiaty sobie tak rozłożę, bo zobaczcie, ta moja rozkwitnięta piwonia, ona też, ona już trochę więdnie, ale ma te ostatnie płatki tak rozłożone. Myślę, że w miarę udało mi się odtworzyć wygląd oryginalnej piwonii. Tak to wygląda. I teraz przyklejamy sobie liście. Najpierw te od dołu, z tym, że przyklejam je tutaj na łodyżce. One mi się później fajnie ułożą.
Dzięki temu nie będzie tutaj takiego efektu, wiecie, tego nagromadzonej wstążki, bo to się nam fajnie tutaj zamaskuje zaraz. Warto robić to, co się lubi, warto robić to, co się kocha. Warto, bo mamy później niezapomniane wspomnienia. Będę później na starość opowiadać wnukom. Słuchajcie, bo babcia chodziła do szkoły muzycznej i śpiewała na scenie. O! No. <laughs> I teraz maskuję znowu taśmą albo wstążką zieloną. Jadę sobie parę centymetrów. I teraz dodaję moje listki. Dodam sobie gdzieś tutaj. O, to mi się wszystko fajnie łączy w całość. A tutaj dojadę sobie już do końca. I słuchajcie, teraz sobie jeszcze tutaj tylko formuję te listki odpowiednio. I tak naprawdę moja piwonia jest gotowa. Proszę bardzo, piwonia z ogrodu, piwonia spod mojej ręki. <laughs> Proszę. Tadam, tadam, tadam. Mi się bardzo efekt podoba i tak jak Wam mówiłam, może się wydawać, że to jest bardzo czasochłonne, ale uwierzcie mi, że nie. Płatki robi się bardzo szybko, skleja się też w miarę szybko, także twórzcie, bo teraz jest fajny na to sezon, piwonie się pięknie zaczynają, pięknie kwitną. No tutaj możemy sobie zrobić i mieć przez cały rok piękną piwonię, która nigdy nam nie opadnie. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam i zapraszam Was, mam nadzieję, za tydzień. Do zobaczenia!